Ostatniego dnia moich urodzin moi rodzice zostawili mnie samą i pojechali w podróż z moją siostrą. Nawet mnie nie zaprosili. Zostawili mi tylko listę obowiązków domowych. Wtedy zrozumiałam, że tak naprawdę nic dla nich nie znaczę. Podjęłam więc decyzję, której się nie spodziewali. Cisza w domu była przytłaczająca. Nie było zapachu tortu unoszącego się w powietrzu, żadnych zapakowanych prezentów na stole, żadnych radosnych głosów wołających mnie po imieniu. To były moje urodziny, ale dla mojej rodziny był to dzień jak każdy inny. Obudziłam się wcześnie, z sercem pełnym cichej nadziei, choć wiedziałam, że najprawdopodobniej nie będzie żadnej celebracji. Od dziecka byłam przyzwyczajona do bycia tą zapomnianą. Moi rodzice nigdy nie ukrywali, że to moja młodsza siostra, Helena, jest ich faworytką. Była ich księżniczką, oczkiem w głowie. A ja? Ja byłam tylko tłem w ich życiu. Mimo to, gdzieś głęboko w sobie, wciąż miałam tę naiwną nadzieję. Może w tym roku będzie inaczej. Może tym razem o mnie pamiętają. Zeszłam na dół z wymuszonym uśmiechem, gotowa usłyszeć wszystkiego najlepszego. Ale zamiast tego zobaczyłam mamę i tatę pakujących walizki. Helena skakała obok nich podekscytowana, odliczając minuty do wspólnej podróży. To ona pierwsza mnie zauważyła. Och, już wstałaś, rzuciła obojętnie. Moi rodzice nawet na mnie nie spojrzeli. Serce mi przyspieszyło, a cisza stała się nie do zniesienia. Wyjeżdżacie? Zapytałam w końcu. Mama spojrzała na mnie z tym samym zimnym, niecierpliwym wzrokiem, który znałam aż za dobrze. Tak. Jedziemy nad morze z twoją siostrą. A ja? Przez chwilę zapadła niecisza. Mama wymieniła spojrzenie z tatą, po czym odpowiedziała tonem, jakby mówiła o czymś zupełnie błahym. Ty zostajesz. Przełknęłam ślinę. Ale dziś są moje urodziny. Mój głos był ledwo słyszalny, cichy jak szept. Ojciec westchnął ciężko, jakbym mówiła coś absurdalnego. No i co z tego? Jesteś już wystarczająco duża, żeby zrozumieć, że świat nie kręci się wokół ciebie. Poczułam, jak ściska mnie w piersi. Chciałam krzyknąć, zapytać, dlaczego nigdy mnie nie uwzględniają, dlaczego nigdy nie traktują mnie z taką czułością jak Helenę. Ale zanim zdążyłam powiedzieć choć słowo, mama podała mi złożoną kartkę papieru. Tu masz listę obowiązków. Chcę, żeby dom lśnił, gdy wrócimy. To był ten moment. Ta jedna chwila, w której coś we mnie pękło. Nie tylko mnie zignorowali w dniu moich urodzin, zostawili mi jeszcze całą listę domowych obowiązków. Jakbym była służącą.
Jakbym była nikim. Stałam w progu i patrzyłam, jak odchodzą. Śmiali się, rozmawiali, byli tacy szczęśliwi. Ani razu nie obejrzeli się za siebie. I wtedy właśnie coś się we mnie zmieniło. Coś się we mnie złamało. A wraz z tym narodziła się we mnie decyzja. Nie będę już dłużej żyć w ten sposób. Zrobię coś, czego nigdy się po mnie nie spodziewają. Stałam w drzwiach przez kilka minut, słuchając, jak dźwięk silnika ich samochodu powoli znika w oddali. Moi rodzice i siostra jechali nad morze, śmiejąc się i ciesząc, podczas gdy ja zostawałam sama. W dniu moich własnych urodzin. Wzięłam głęboki oddech, próbując stłumić narastającą we mnie złość i ból. Mój wzrok padł na pomiętą kartkę papieru, którą matka wcisnęła mi w dłoń przed wyjściem. Drżącymi rękami rozłożyłam ją i przeczytałam listę obowiązków. Gruby biały znacznik wyboru umyć wszystkie naczynia w zlewie. Gruby biały znacznik wyboru przetrzeć podłogi w całym domu. Gruby biały znacznik wyboru wyszorować łazienki. Gruby biały znacznik wyboru poskładać i schować wyprane ubrania. Gruby biały znacznik wyboru ugotować coś na ich powrót. Wpatrywałam się w tę listę, czując narastający ucisk w gardle. Jak mogli być tak zimni? Nie tylko mnie całkowicie zignorowali, ale jeszcze zostawili mi obowiązki, jakbym była ich służącą, a nie córką. Usiadłam przy stole, pozwalając kartce opaść przede mną. Cisza w domu była przytłaczająca. Zawsze traktowali mnie z obojętnością, ale tego dnia prawda była bardziej bolesna niż kiedykolwiek, dla nich nie znaczyłam nic. Przypomniałam sobie wszystkie chwile, w których byłam spychana na drugi plan. Kiedy Helena dostała wielkie urodzinowe przyjęcie, pełne gości, dekorowanego tortu i drogich prezentów, a ja musiałam zadowolić się gotowym ciastem ze sklepu. Kiedy rodzice opłacili jej zagraniczny kurs, nie biorąc nawet pod uwagę, że ja też mogłabym chcieć takiej szansy. Kiedy nie chciała się ze mną czymś podzielić, a mama mówiła, oddaj jej, kochanie, twoja siostra jest młodsza i ma pierwszeństwo. Zawsze to akceptowałam. Zawsze przełykałam ból i upokorzenie. Ale tego dnia coś się zmieniło. Powoli podniosłam się z krzesła i podeszłam do zlewu, gdzie piętrzyły się brudne naczynia. Wzięłam do ręki talerz, spojrzałam na niego przez kilka sekund i po prostu puściłam go z powrotem. Upadł z głuchym stukotem. Nie zamierzałam tego robić. Nie zamierzałam już więcej zabiegać o miłość ludzi, którzy nigdy się mną nie przejmowali. W mojej głowie zaczęła kiełkować pewna myśl. Rodzice spodziewali się, że wrócą do czystego domu, jak zawsze. Spodziewali się, że zaakceptuję to wszystko w milczeniu, jak zawsze. Ale tym razem nie zamierzałam odegrać przypisanej mi roli. Tym razem zrobię coś, czego nigdy się po mnie nie spodziewają. I ta decyzja zmieni wszystko.
Dom tonął w duszącej ciszy. Zazwyczaj próbowałam ją ignorować, zajmowałam się czymś, udawałam, że mi to nie przeszkadza. Ale tego dnia było to niemożliwe. Moi rodzice nie tylko zostawili mnie samą, sprowadzili mnie do roli służącej. Nawet przez chwilę nie pomyśleli, że mogłabym chcieć pojechać z nimi. Nawet nie pamiętali, że to moje urodziny. Usiadłam na kanapie, wpatrując się w pustą przestrzeń. Uścisk w gardle stawał się coraz silniejszy. Chciałam płakać, ale jednocześnie odmówiłam sobie tego. Oni nie zasługiwali na moje łzy. Wstałam i zaczęłam przechadzać się po domu, czując ciężar własnej obecności w tym miejscu. Spojrzałam na stół w kuchni, ani tortu, ani prezentów. Tylko lista obowiązków, przypominająca mi, że w domu, który powinien być moim, nie byłam mile widziana. To był ten moment. Chwila, w której coś we mnie pękło. Nie musiałam tu być. Nie musiałam tkwić w tym domu jak zbędny ciężar, czekając, aż w końcu mnie zauważą. Bo prawda była prosta, oni nigdy mnie nie zobaczą. Należałam do siebie samej. I jeśli nikt nie zamierzał świętować moich urodzin, to ja zrobię to sama. Po raz pierwszy w życiu postanowiłam zrobić coś wyłącznie dla siebie. Sięgnęłam po plecak, spakowałam kilka ubrań, telefon, ładowarkę i te kilka oszczędności, które udało mi się zebrać. Nie wiedziałam dokładnie, dokąd pójdę, ale wiedziałam jedno, nie zostanę tutaj. Przechodząc przez kuchnię, dostrzegłam listę obowiązków leżącą na stole. Wzięłam długopis i z zaskakującym spokojem dopisałam na samym dole. Dziś wybrałam siebie. Kropka. Zostawiłam kartkę tam, gdzie była jako dowód na to, że tego dnia coś zmieniło się na zawsze. A potem, nie oglądając się za siebie, wyszłam frontowymi drzwiami. I po raz pierwszy od wielu lat poczułam, że jestem naprawdę wolna. Chłodne powietrze uderzyło mnie w twarz, gdy tylko wyszłam z domu. Serce biło mi jak szalone, dłonie drżały. Nigdy wcześniej nie zrobiłam czegoś takiego. Nigdy nie wyszłam bez uprzedzenia, nigdy nie złamałam zasad. Ale tym razem po prostu mnie to nie obchodziło. Szłam bez celu, czując mieszankę strachu i ekscytacji. Strachu, bo nie miałam pojęcia, dokąd pójdę. Ekscytacji, bo po raz pierwszy w życiu podjęłam decyzję wyłącznie dla siebie. Spojrzałam na telefon. Żadnej wiadomości od rodziców. Żadnego połączenia. Żadnego zaniepokojenia. Mogłabym zniknąć, a oni nawet by tego nie zauważyli. Ta myśl zabolała, ale nie pozwoliłam, by mnie zatrzymała. Ruszyłam do kawiarni, obok której zawsze przechodziłam, ale nigdy nie miałam odwagi ani pieniędzy, by do niej wejść. Tego dnia weszłam. Zamówiłam kawałek czekoladowego ciasta i kawę.
Było to coś więcej niż zwykły posiłek. Był to symbol. Jeśli nikt nie zamierzał świętować moich urodzin, zrobię to sama. Usiadłam przy stoliku przy oknie i po raz pierwszy tego dnia uśmiechnęłam się szczerze. Wtedy usłyszałam głos, który wyrwał mnie z zamyślenia. Świętujesz coś? Spojrzałam w bok i zobaczyłam kobietę, na oko po 50, z ciepłym uśmiechem na twarzy. Miała na sobie fartuch, więc domyśliłam się, że jest właścicielką kawiarni. Zawahałam się przez chwilę, ale zdecydowałam się na szczerość. To moje urodziny. Jej wyraz twarzy nieco się zmienił. Zerknęła na mój stolik. Żadnych prezentów, żadnych gości. Tylko ja i moje samotne ciasto. W takim razie wszystkiego najlepszego. Powiedziała z serdecznym uśmiechem. Ale jesteś sama? Przełknęłam ślinę. Mogłam skłamać. Ale po co? Moi rodzice wyjechali z moją siostrą. Zostawili mnie w domu. Nawet nie pamiętali. Na krótką chwilę w jej oczach pojawiło się coś na kształt współczucia. Wiesz, zaczęła, siadając naprzeciwko mnie. Widziałam już wiele historii w tej kawiarni. Ludzi, których zapomniano, odtrącono. Ale chcesz wiedzieć coś ciekawego? To zawsze właśnie tacy ludzie odnajdują drogę, której nikt się po nich nie spodziewa. Zamilkłam, przetwarzając jej słowa. A jaka była twoja droga? Zapytałam z ciekawością. Zaśmiała się cicho. Mnie też kiedyś zostawiono. Dlatego otworzyłam tę kawiarnię. Chciałam stworzyć miejsce, w którym ludzie będą czuli się dostrzeżeni. Wstała i puściła mi oczko. Poczekaj tutaj. Mam dla ciebie prezent. Kilka minut później wróciła, niosąc kawałek tortu znacznie większy niż ten, który zamówiłam. Na koszt firmy. Każdy zasługuje na tort w swoje urodziny. Poczułam, jak pieką mnie oczy, ale tym razem to nie był smutek. To była wdzięczność. Obca osoba zrobiła dla mnie więcej tego dnia niż moja własna rodzina. I wtedy coś we mnie się zmieniło. Nie chciałam już wracać do domu. Chciałam zacząć coś nowego. I wiedziałam dokładnie, jak to zrobić. Spędziłam w kawiarni długie godziny. Po raz pierwszy od bardzo dawna nie czułam presji, by wrócić do domu, bo w głębi serca wiedziałam, że to miejsce nigdy nie było moim prawdziwym domem. Właścicielka kawiarni, która przedstawiła się jako Anna, co jakiś czas siadała przy mnie, między kolejnymi zamówieniami. Rozmawiałyśmy o życiu, o tym, jak niektórzy ludzie są traktowani jak niewidzialni we własnych rodzinach i o tym, że czasem trzeba się oddalić, by odkryć swoją prawdziwą wartość. Gdy nadeszło późne popołudnie, spojrzałam na telefon. Żadnej wiadomości. Żadnego połączenia.
Nawet prostego gdzie jesteś. Jeśli miałam jeszcze jakiekolwiek wątpliwości co do tego, jak wiele dla nich znaczę, to teraz już nie miałam żadnych. Anna dostrzegła moje spojrzenie i zapytała. Chcesz wrócić do domu? Wzięłam głęboki oddech, zanim odpowiedziałam. Nie. Uśmiechnęła się. Więc co chcesz zrobić? To było proste pytanie, ale nigdy wcześniej się nad nim nie zastanawiałam. Przez całe życie tylko podążałam za poleceniami, starałam się zasłużyć na uwagę, na akceptację. A teraz, po raz pierwszy, miałam możliwość wyboru. I wybrałam. Chcę pracować. Chcę się utrzymać. Chcę mieć własne życie, daleko od nich. Anna przez chwilę mi się przyglądała, a potem powiedziała coś, co zmieniło wszystko. Potrzebuję pomocy tutaj, w kawiarni. Jeśli chcesz, możesz zacząć jutro. Moje oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Mówisz poważnie? Zaśmiała się cicho. Wydajesz się być zdeterminowana. A każdy zasługuje na szansę, by zacząć od nowa. Nie wahałam się ani chwili. Tego wieczoru spałam w małym pokojku na zapleczu kawiarni, który Anna zaoferowała mi bez wahania. Leżąc na prostym łóżku i patrząc w sufit, po raz pierwszy nie czułam smutku z powodu oddalenia od rodziny. Czułam ulgę. 2 dni później w końcu przyszły wiadomości. Mama, gdzie jesteś? W domu jest bałagan. Jak możesz robić takie rzeczy? Tata, myślisz, że możesz tak po prostu zniknąć i okazywać nam brak szacunku? Helena, mama jest wściekła. Zobaczysz, jak wrócisz. Przeczytałam każdą wiadomość, ale nie poczułam ani bólu, ani strachu. Nie martwili się o mnie. Martwili się o nieposprzątany dom. I w tej chwili wiedziałam, że podjęłam właściwą decyzję. Odpowiedziałam tylko na jedną wiadomość. Nie musicie się już o mnie martwić. Teraz wybieram siebie. Kropka. A potem zablokowałam ich wszystkich. Mijały miesiące, a moje życie zmieniało się z dnia na dzień. Praca w kawiarni dała mi zupełnie nową perspektywę na to, co to znaczy przynależeć do jakiegoś miejsca. Anna stała się dla mnie kimś więcej niż szefową, była kimś w rodzaju matki, której nigdy tak naprawdę nie miałam. Z czasem udało mi się odłożyć wystarczająco dużo pieniędzy, by wynająć własny kąt. Niewielki, skromny, ale mój. A moja rodzina? Nigdy tak naprawdę mnie nie szukali. Nigdy nie przeprosili. Ale już tego nie potrzebowałam. Bo w końcu zrozumiałam coś ważnego, rodzina to nie więzy krwi. To ludzie, którzy są przy tobie, którzy się o ciebie troszczą. A kiedy w moje kolejne urodziny weszłam do kawiarni i zobaczyłam czekający na mnie tort, a wokół Anę i ludzi, którzy stali się moimi przyjaciółmi, śpiewających 100 lat, wiedziałam, że mimo wszystkiego, przez co przeszłam, wygrałam.
Byłam dokładnie tam, gdzie powinnam być. I po raz pierwszy w życiu czułam się naprawdę kochana.